Po pierwszych dwudziestu minutach nie wyglądało, że mecz będzie taki zacięty.
No tak, zupełnie inaczej miało, mieliśmy się zachowywać, jednakże pierwsze dwadzieścia minut Soła nas trochę zaskoczyła i, i efektem tego były dwie bramki. No, wydawało się, że może być po meczu, natomiast ja cieszę się z postawy zespołu, ponieważ jeszcze przed przerwą strzeliliśmy bramkę kontaktową i myślę, że to był taki sygnał do tego, że możemy ten mecz równie dobrze wygrać. No, uważam, że, że drugą połowę i końcówka pierwszej to my jednak byliśmy zespołem, który dążył zdecydowanie do, do wygranej czy do wyrównania i, i, i mieliśmy więcej sytuacji, więcej z gry. No. Niestety nie udało się strzelić zwycięskiej bramki, natomiast ten punkt nie jest, nie jest dla nas jakimś wartościowym wynikiem, natomiast postawa zespołu y, daje tutaj nadzieję i, i jest budująca, bym powiedział. Na pewno do końca będziemy chcieli tutaj się jeszcze y, rywalizacji trochę stworzyć Sole, także będziemy chcieli tutaj jeszcze powalczyć.
Czyli do końca nie czuje pan satysfakcji z tego remisu?
Na pewno nie. Graliśmy u siebie, chcieliśmy wygrać, no, natomiast tak jak mówię, okoliczności tego meczu, początek zwłaszcza tego, yy, cenię ten punkt i szanuję, i, a zwłaszcza postawę drużyny i, i tutaj chciałbym cały zespół pochwalić za, za charakter.
Pierwsza połowa była spokojna, w drugiej troszeczkę nerwów, decyzje sędziów, potem zamieszanie po meczu. To chyba, chyba to, że nasz mecz na szczycie, tak?
Niepotrzebne. Tak, presja meczu na pewno była duża.
Zawodnikom trochę puściły nerwy, tak?
Przypuszczam, że tak, natomiast no, uważam, że no, wynik kształtuje zawsze sytuację na boisku. No, myśmy do przerwy, Soła nas dominowała przez te dwadzieścia trzydzieści minut, i, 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 a potem odwróciliśmy my losy i, i z tego tytułu zawodnicy Soły, no, nie ma co ukrywać, im nerwy puszczały, ponieważ bronili tego wyniku. No, no, niepotrzebna sytuacja, bo, bo to takie sytuacje nie muszą, nie powinny być. No, rywalizacja na boisku na pewno powinna być, a, a poza boiskiem to już są takie niepotrzebne rzeczy. No. Ale wszystko skończyło się dobrze. Uważam, że, że, że rywalizacja będzie ciekawa do końca.
Dalej trwa, tak?
Tak jest. Będzie, myślę, ciekawsza liga.
Znaczy no uważam to spotkanie za nasz sukces, dlatego że zremisowaliśmy na wyjeździe, dalej mamy cztery punkty przewagi, dalej jesteśmy liderem. Tak jak mówię, mamy tą bezpieczną już powoli przewagę i był to mecz, który powinniśmy wygrać, bo tak chcę powiedzieć, dwie prawidłowo nieuznane bramki, no ale cóż, taka jest piłka, my na to nie mamy wpływu. Graliśmy co tylko mogliśmy, od tego są już sędziowie.
Trener w tym meczu przesunął cię trochę do przodu. Jakie miałeś zadania?
Znaczy mieliśmy zagrać bardzo ofensywnie, ja, Mateusz Gleń, Bartek Jasiński i miałyśmy, mieliśmy być podpierani przez Pawła Cygnara. No mieliśmy po prostu liczyć na rozrzucenie piłki do boku, no i, konstru- ta, i konstruktywne zakończenie wrzutkami, tak jak no, zaczęliśmy po prostu wrzucać piłki, zaczęły padać bramki po stałych fragmentach.
Na początku to ładnie wyglądało.
Bardzo dobrze Wojtek Jamróz wrzucił na głowę Bartka Sałapatka, był gol. No tak jak mówię, prawidłowo nieuznana, <laughs> nasza prawidłowo strzelona bramka, która została też nieuznana. No, można byłoby trzy do zera, byłoby po meczu, tak? Potem straciliśmy głupią bramkę na dwa jeden, która nie miała prawa wpaść, no a cóż, zdarza się.
No właśnie twoim zdaniem co się stało, że gra Soły tak troszeczkę siadła?
Znaczy, co się mogło stać? No, my staraliśmy się grać swoje, no ale tak jak mówię, no, no druga połowa wyglądała słabiej, trzeba to przyznać, ale też no, coś my mogliśmy zrobić, skoro każdy nasz kontakt z przeciwnikiem, każde nasze jakieś agresywniejsze wejście kończyło się faulem, tak samo żółtą kartką. No, dla mnie to, dla mnie, dla zawodnika, no to był, było po prostu przykre, że nie można było grać w piłkę, tylko co chwilę były rzuty wolne, przerywane piłki, przerywa, przerwana gra, no i cóż można więcej powiedzieć. No, cieszę się z tego, że jest remis, że dalej mamy tą bezpieczną przewagę.
Nerwowo po meczu, ale to chyba taka sportowa złość, że nie wywieźliście trzech punktów.
Znaczy po meczu no, była lekka przepychanka, ale już wszystko, wszystko zostało wyjaśnione. Najważniejsze, że jest, dalej jesteśmy drużyną, jeden jest za drugim i dla nas to jest najważniejsze. To my
Czyli remis daje wam satysfakcję.
nie daje satysfakcji. My tu przyjechaliśmy po trzy punkty, chcieliśmy mecz tutaj wygrać. Ten mecz, no, można powiedzieć, był na wyciągnięcie ręki, żeby go wygrać. Mówię, głupio stracona bramka dała tą możliwość, że Karpaty mogły nawiązać z nami walkę. I tak jak mówię, no, strzelili bramkę tak, jak oni to najlepiej potrafią, z karnego. No cóż, czy był karny, czy nie był, to już nie, nie jest nasza rola od tego, żeby to oceniać. Rola od tego jest sędziego, podyktował rzut karny. Trudno, ważne, że zremisowaliśmy ten mecz. Tak jak mówię, no cieszę się z tego, że są dalej cztery punkty przewagi, chociaż bardzo żałuję, powinniśmy już mieć siedem punktów przewagi i całkowicie inaczej by już to wyglądało w naszych oczach. Byliśmy byśmy dużo spokojniejsi. Ale tak jak mówię, mobilizujemy się do każdego meczu tak samo. To nie był jakiś, wiadomo, dla nas yy, super ważny mecz, bo my każdy, do każdego super meczu podchodzimy tak samo.
No mecz z wice, wiceliderem jest chyba ważny.
Znaczy jest bardzo ważny, tylko mi chodzi o to w tym sensie, że my do każdego meczu podchodzimy tak samo. Nieważne, czy to jest ostatnia, czy pierwsza drużyna.
Na pewno mecz się mógł podobać, bo na pewno było dużo bramek e, i na pewno były niezrozumiałe e, decyzje sędziów, z którymi no, ciężko było się zgodzić. E, Dwie nie, nie prawidłowe, według mnie prawidłowe bramki strzelone, nieuznane, karne, no wiemy dobrze, że w Sieprawiu te karne często padają.
No, ale po dwudziestu minutach to Soła dominowała i do dwudziestej minuty Soła rządziła, Soła strzeliła bramki. Co się stało, że w pierwszej połowie ta gra potem siadła?
To znaczy tak, no, wygrywamy dwa zero, strzelamy bramkę na trzy zero. E, Sędzia nie uznaje, gdyż stwierdził, że był spalony, a, a zawodnik, zawodnik z Sieprawia praktycznie był na słupku. Nie wiem, dlaczego nie uznał tej bramki. No i później no, no, nerwowe, nerwowe sytuacje, nerwowe, niezrozumiałe decyzje sędziów i to wprowadza no, w jakąś tam nerwowość i stąd no, nasze, nasze później takie, takie granie, a nie inne.
W drugiej połowie jak pan nastawiał zespół? No w końcówce troszeczkę wydawało się już, że gracie, żeby utrzymać ten remis.
<laughs> Jak się nie da wygrać, trzeba, trzeba zremisować, a widzieliśmy, co się w ogóle działo w końcówce. To, to już było w ogóle przesada i nie, nie potrafię zrozumieć tego, jak można Może nie będę mówił za dużo, bo jest to niepotrzebne. Po prostu musieliśmy utrzymać ten wynik.
Nie jest pan zadowolony z pracy sędziów?
Nie jestem zadowolony. Chcieliśmy utrzymać ten wynik, bo, bo czy byśmy strzelili trzecią czy czwartą, to pewnie by nie została uznana.
Adrian, Adrian Stanek powiedział, że pomimo wszystko ten remis to cenny remis wywieziony z, z boiska wicelidera.
No to był ciężki, ciężki, ciężki teren i, i, i tak jak powiedziałem, nie dało się wgryźć. Cieszę się, że zremisowaliśmy, bo końcówka e, dzięki e, pracy z trójki sędziowskiej była naprawdę bardzo ciężka dla nas.
No, trzeba skomentować też sytuację pomeczową, która się wydarzyła. E, Czy uważa pan, że to właśnie decyzje sędziów tak, jak to się mówi, nabudzowały zawodników, czy sportowa złość?
No na pewno, na pewno decyzje sędziów, e, gdyż, gdyż później to się wszystko przeniosło również poza, poza teren jakby boiska. E, nie wiem, gdzie była tutaj ochrona, e, wszystko powinno być zabezpieczone, bo
No właśnie wyglądało tak, że nie ma tutaj w ogóle żadnej ochrony.
no tak to wyglądało. Ja schodziłem na sam koniec, ponieważ musiałem porozmawiać z sędziami, którzy, których po prostu chciałem z nimi podyskutować, bo jeżeli na meczu nie potrafili wyjaśnić swoich decyzji, myślałem, że coś powiedzą na, na, na po prostu po meczu. Nic ciekawego nie powiedzieli, dlatego całej sytuacji, początku całej sytuacji po prostu nie widziałem.
W tym spotkaniu przesunął pan Stanka do przodu, Soła grała ładnie, ofensywnie. Czy zmienił pan w przerwie w szatni taktykę, bo Soła już grała bardziej zachowawczo, nie tak agresywnie?
Czy nie grała agresywnie? Dalej Stanek był na prawej stronie, Greń na, na lewej stronie, dalej mieliśmy grać ofensywnie, nie mogliśmy się cofać. No i może po prostu, nie wiem, no nie wyglądała, nie wyglądała ta gra już tak, tak płynnie jak, jak w pierwszej połowie.
Widowiskowo.
Widowiskowo, widowiskowo. Ale tak jak, tak jak mówię, no, każdy nasz kontakt z przeciwnikiem e, zaraz był odgwizdany na faul po prostu przeciwko nam.
Czyli poprze pan słowa Adriana Stanka, że ten jeden punkt też daje panu małą satysfakcję.
Oczywiście, na ciężkim terenie na pewno daje mi satysfakcję.